Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Foxses. Witam was w kolejnym odcinku z naszej serii ze strasznego Minecrafta. I tak, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj postanowiłem, że y, spróbuję... O, pali się gałgan. Że spróbuję zdobyć jakieś zwierzaczki tutaj, żeby sobie po prostu, wiecie, e, mieć farmę czegoś innego niż tylko jakiś tam marchewek, czy właśnie jakiejś pszenicy. A propos pszenicy to... Kurczę, czy ja tu gdzieś mam ziarna pszenicy? Znaczy wiecie, no te, te, te zwykłe nasiona takie. O dobra, tu jest stack. Weźmiemy stack. Weźmiemy sobie... Nie mam chyba mączki kostnej przerobionej, to sobie troszkę kostki weźmiemy i weźmiemy sobie... Mam tu gdzieś motykę? Dobra, tam sobie pójdę. Potrzebuję ogólnie kilku tych... Yy, no. Trochę zboża, żeby móc sobie tak fajnie to... Yy, ten... Później karmić te zwierzęta, no i ogólnie, żebym miał na przeprowadzenie ich. Tylko się zosta- A, na nasiona chyba kury szły, także nasiona też muszę wziąć. Św- na świnki to będzie ta e, marcheweczka. Także git, będę już miał w miarę... E, gdzie by to tu... Dobra, tutaj na razie się zrzucę z tego. Także będę miał na razie na mm, przyprowadzenie tutaj zwierzątek do mnie, do bazy. No i dobra, mam wszystko w sumie, to chyba mogę iść na wyprawę. Mogę iść? Wszystko git? Wszystko git, dobra. Chyba mogę iść. Wydaje mi się, że o niczym nie zapomniałem. Raczej nie. Dobra, to... Aha, no tak, będziemy bić gałganów po drodze. A, to ja sobie miecz od razu zrobię, bo mi miecz braknie na pewno. W sensie będę potrzebował kilku mieczy jeszcze. Co najmniej myślę tak ze dwa jeszcze zrobić. I dobrze, że się namyśliłem, że mi czegoś brakuje, bo później mógłby być problem. Hmm. Tu są kijki. I tutaj są y, kostki, w sensie bruk. Dobra, hop, hop, hop. W sumie bruk to sobie mogę w razie W zostawić. A jeszcze sobie pochodnie na pewno wezmę. Czy to się nagrywa? Nagrywa się bardzo dobrze. Nagrywa się mój głos, nagrywa się dźwięk. Wszystko jest gitarka, pochodnie sobie również wziąłem. A widzę, że się ściemnia się? Czekajcie, jaka jest pora? Nie chciałbym, kurczę, na noc wychodzić zbytnio.
A widzę, że to się ma ku zachodowi. No, ku, ku zachodowi się ma. To póki co sobie poogarniamy tutaj, co się jeszcze dzieje pod, pod domkiem. Z murów tutaj popatrzymy, czy gdzieś się jakieś zwierzaki nie respią, chociaż z tego, co mi wiadomo, to może być problem ogólnie z przeprowadzeniem jakiegokolwiek zwierzaka, bo właśnie te zombiaki z tego moda, te gałgany, będą zabijać te. Wiem, że na pewno kurczaki zabijają, więc jest mega słabo z tego powodu. Zresztą patrzcie, ile się tego respi. Jak ja mam, kurczę, iść gdziekolwiek? Jak ja mam iść gdziekolwiek, jak tych gałganów jest aż tylu? Przecież ich tu z dwudziestu biega, na spokojnie. Dobra, ja w sumie pójdę. No za chwilę będę mógł już chyba spać w łóżku. Na chwilę jeszcze zejdę do podziemi, żeby... Żeby mnie jak gdyby... Kurczę, dobra, weź tam, jedz marchewę. <clears throat> W poprzednim odcinku żeśmy zrobili sobie portal, żeby mnie nie widzieli. Bo wtedy będę mógł się położyć spać, a one tam po jakimś obszarze już nie widzą. Także sobie zejdę na dół i wbiegnę sobie na górę. I powinni już niezbyt ogarniać, chyba że się u mnie na, na terenie mojej posesji zrespili. No zobaczymy, zobaczymy. Już jest chyba noc. Mogę spać, okej. Oni sobie tam coś mruczą, sapią sobie trochę, ale dało radę się przespać. Teraz musimy jak najszybciej, jak najszybciej próbować wyjść na naszą wyprawę. No ale spróbujmy pójść w sumie przed siebie, bo ja znam teren tylko dotąd tutaj, gdzie była moja, moja pierwsza baza. Okej, straszna muzyka i czterdzieści zombiaków. Nie wróży zbyt, zbyt dobrej podróży. O kurde, one się respią nawet na mnie. Dobrze, że chociaż seta mam. Aczkolwiek jak ich będzie tylu, to set mi nic nie da. O właśnie, o tym mówię. Ej ty, bo ja się zaraz naprawdę wywalę. Gałgany. Gałgany, zostawiać mnie tu. Przecież to jest jakieś chore. Ile tego za mną biega. Dobra, tutaj. W przejściu ich jakoś porobić trochę. Dobrze. Już widzę, że bardzo dobrze, że zrobiłem tych mieczy tyle, bo... O, już jeden, jeden się zużył do końca. Dobra, przeskoczymy trochę. To dramatyczna muzyka też mi niezbyt tutaj pomaga. I takich muszę wybić wszystkich, żeby za mną nie leźli. Bo to mi nic nie da, że ja przed nimi ucieknę. Jak będę miał pięćdziesięciu na, na ogonie zaraz za sobą. Dobra, okej. Spróbujmy wejść w las. Tutaj się ich nie powinno aż y, tylu respić.
Yy, co powinno być tutaj moją przewagą. Oj, trzeba uważać tutaj wszędzie pod nogi. Bo wszystko chce mnie zabić. Wszystko chce mnie zabić. O, co to jest? Jakieś, jakiś stworek się pokazał, jakaś jaszczurka mała chyba z jakiegoś moda. Znowu ją widzę. Tu jest. O nie! Tu jest w lesie gdzieś tam... Jest kurczak! Kurczaki są! Chodźcie szybko! O nie, nie chcę tego. Ty, ale się boję, bo tam coś darło japę strasznie. Ale fart, ja nie mogę. A tam są dynie. Dobra, ale... O, super czanki, coś tam. Coś tam zrobione z czankami. Ta baba się drze, ona mnie niepokoi. Nawet nie wiem, czy to jest kobieta. Czy, czy co to jest. No chodźcie. Chodź. Andrzej, Bożena i ty, Piotrek, też chodź. Najgorzej, że właśnie przez las z nimi to się będzie niewygodnie szło, bo to są takie gałgany, że oni się zaraz zgubią gdzieś. A jak spotkam zombiaka, to zombiaki będzie chciał zjeść. Więc będę musiał dokładnie wszystkie zombiaki wybijać. A mam nadzieję, że się uda. Na razie się ładnie słuchają. Chodźcie, chodźcie. Chodź, chodź, chodź tam, ostatni też. Dobra, dobra, dobra. No, hopsajcie, hopsajcie za mną. No przecież kurczę, u mnie będziecie tylko składać jajka i, i będzie gitarka, a zombiaki was chcą zjeść, ziomeczki. No ty też chodź, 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 chodź. Okej. Dobra, najgorzej będzie przez tą tą je przeprowadzić. Przez tą polanę. No, no chodź. Chodź. Ty też. Chodź. Chodź, ja ci dałem jeść. Widzisz, jak jestem fajny. No szybko, się zrespią zaraz digi-dongi. Znaczy... Już ma na mnie wyrąbane normalnie. Muszę mieć chociaż jednego. Jak mi będzie znosił jajka, to ja najwyżej sobie po, po nagraniu ogarnę, tylko... No właśnie, tylko jest problem, że one się już nie, nie kwapią, żeby iść ze mną. Gdzie jest ten ostatni gałgan tu? Halo. Chodź, mam dla ciebie pychotkę. Andrzej, Piotrek. O, chodź, chodź, no, no, no. Dobra. No nie, pal gumę. Nie zjadaj mi kurczaków. No ty, co się respi jeden w drugim. Owy, owy kartofle. Chodź. Zabił go? Nie zabił go, on tu gdzieś ten... Robi bzi bzi. Synek.
Tu gdzieś jest, chodź. A taki przemieniony w zombiaka już się tak do mnie rzuca. Ale by był dym, nie? Ale ja nie widzę tej przeprawy przez to. Dobra, mam dwa. Chodź. Tamten też, chodź. Okej. Tu jest jeszcze jeden. On też za mną na razie będzie szedł chyba przez chwilę. Tamten już się znudził. No chodź, już zombiaki się zaraz zrespią. No i chociaż jeden. Halo. Chociaż jeden. Dobra, zróbmy to może tak. Dobra. O, i ten mały będzie zasuwał za mną i jego tam mamusia, czy tatuś, czy tam obydwoje będą za mną szli. Dobra, git. No, super. Obronię was, kurczaczki. Ała, o wy gałgany. Póki ja jestem, to one się na mnie rzucają, także jest dobrze. Okej. Chodźcie. Chodź, chodź, chodź. Chodź, Andrzej. Dobra. Idziemy szybko. Machaj tam łapkami. Czy co to tam masz? Chodź, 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 chodź. Dobra. Dobra, dobrze jest, dobrze jest. Czajcie tak przyjść w nocy i się obydwa spaliły, ale by był dym. Dobra, git. Mm, dobra, na razie tu. To wam zrobimy na razie dziurkę. No, chyba sobie jaja robisz ze mnie. No i mi jeszcze kurczaki uciekną. No nie, nie goń kurczaków. Dobra, żyją. Ten tu frajer wpadł. O ty frajerze. Chodźcie, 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 szybko, szybko. Ty ja je w domu je zamknę? Nie, no w domu ich nie zamknę, bo mi kurczę się uciekną gdzieś tam tymi tunelami. Tu na razie musicie wskoczyć. <laughs> No jaka to jest kurczę walka o kurczaki. Dobra, szybko wszystkie trapet chesty, znaczy te trapdory. Otwieraj to. Uff, git. Dobra, na razie są bezpieczne. Teraz muszę tylko pomyśleć dla nich nad Nad, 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 yy, nad jakimś tutaj ogrodzeniem, nie? Jakimś polem. Ja myślę, że... Że... Myślę, że... Właśnie z której strony by zrobić? A tu fajnie portal słychać pod nogami. <clears throat> Myślę, że... Tutaj by było w sumie spoko. Tak przy domu bym zrobił takie poletko.
No, chyba tak zrobimy. Dobra. Yy, czekaj, bo tutaj może będę coś miał potrzebnego. Nie, całe drewno i wszystko jest tam, okej. Mm, halo, drewno. O, okej, dobra. Teraz tak, potrzebujemy jedną, jedną furtkę, no okej. I trochę tych płotków, okej. Nie wiem, bo ja bym planował to, kurczę, zrobić takie troszkę, troszkę duże, ale nie takie, żeby mi cały obszar od razu zajmowało, wiecie, o co chodzi. Dobra, spróbujmy na razie z dwudziestu czterech coś zrobić, jak braknie kilku, to się dorobi najwyżej. <clears throat> Ogólnie już jestem szczęśliwy, bo mam dwóch gałganów tutaj. Gałgany. I dobra, zróbmy to może... Mm, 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 mm. Może tu też będzie boks na jakieś zwierzaki. Na razie z, z racji, że ich będzie mało, zrobimy tutaj. Tu położymy. Jak żeś się zrespił? Gałganie. No mi kurczoki mi zaraz zabije. Skurczybyk. Nie lubię go. Dobra. Yy, tego też. Czekaj, gdzie? Tutaj. Tu go położymy. Tego położymy tutaj też. Tego tutaj, bo to ładniej trochę wygląda, jak one tak stoją. Ok, i myślę, że wejście byśmy zrobili z tej strony, z racji, że tutaj może później będzie na przykład kilka owiec stało, ze dwie, trzy owce na przykład. A wiem, że kurczaków na pewno będę chciał mieć sporo, bo z jajek się będzie w miarę prosto rozmnażać. Także powinno pójść bezproblemowo. Dobra, chodźcie. Andrzej, Piotr, Andrzej i Karyna. Chodź. No co, ten mały nie wyskoczy teraz, o? Dobra, chodź na razie ty. Chodź. O ty, ty, teleportacja. On opanował teleportację, jaki kozak. Dobra, gitarka. Mamy już na razie gałganków. Yy, tak, to... Co to było? Lawa syczy. Na razie gałganków mamy tutaj. Yy, to jest najważniejsze, bo z nich będę sobie pozyskiwał te pióra. Później jak będę ich miał dużo, jak sobie zrobię jakąś farmę. I będę miał na strzały do łuku, nie? To jest naprawdę mega przydatne. Ło, za murem się zrespił. Jak go dobrze słychać.
Nie wiem, w środku też im postawimy. Ty właśnie, przecież będzie się mógł w środku zrespić jakiś gałgan. Hmm. Ale na to to nic nie poradzę już niestety. On przez to tak na pewno nie przeskoczy. No dobra, na razie mamy takie, taką powiedzmy zagrodę pseudo. A tutaj chyba jeszcze tak była pochodnia? Chyba tak. Nie jestem pewien. Dobra, prześpimy się i na pewno pójdziemy po, po dynię, bo widziałem, że tam są też dynie. Dobra, to sobie na razie zrzucimy. Yy, to też. Mięso z zombiaka na razie jest już bez... Już teraz jest bezużyteczne w sumie. Farmę sobie tutaj troszkę yy, oporządzimy, że tak powiem. Pozbieramy nasze plony. Okej, okej, okej. Ty już, pa ile jest? Miałem ile? Chyba dwadzieścia albo trzydzieści marchewek. Nie, nie zerknąłem zbyt dokładnie, ale tak wychodzi na to, że koło staka albo nawet ponad staka można z takiej farmy tutaj wyciągnąć. Co jest dla mnie jak najbardziej wystarczającym wynikiem. I co, teraz się rzucimy w kimono. I za chwilę pójdziemy jeszcze po dynię. To się fajnie przełączyło. Pójdziemy po dynię. Tu się zrespił jakiś gałgan? Nie. O, masz jajko. Znaczy jajko. No jajko, dobrze powiedziałem. Dobra. Mm, teraz tak, chodź tu. Ha, ucieknę wam sprankowani. O ty, co to jest? Co to był za dźwięk? O ty biegasz, o ty kurde kabanie gruby. Ty, ale on mi tu może przejść. O shit. Kabanie ty jeden. Dobrze, że się spostrzegłem, bo bym go miał na polu. Znaczy na, na swoim terenie, powiedzmy. Plus tego jest taki, że on jest łatwy do naklepania, jak masz... Jezu, jakie on dźwięki wydaje pośmiertne. Jak masz taki domek, to na spokojnie go można na ten, nastukać już. Już nie, nie stanowi takiego dużego zagrożenia wtedy. No ale jednak przeciwnik to przeciwnik. Nie jestem pewien, czy dałby sobie radę z nim ten... E, właśnie golem, bo będę chciał robić golema.
Będę chciał robić golema. Nie wiem, czy na razie mi stykają fundusze na niego, bo bym sobie jeszcze porobił na pewno żelaznych mieczy trochę. Chyba że od razu bym jakiegoś diaksowego skołował. Bo taki golem by na pewno takie zombiaki fajnie mógł wybić. Zwłaszcza te, które by się tylko respiły, bo z zewnątrz bym żadnych zombiaków nie wpuszczał. Bo prawie zawsze bym miał ten zamknięte te, te przejście, nie? Dobra, te kurczaki już mogą na razie pójść w odstawkę. Ja mam tamte. Tam co jest? A tam jest pochodnia? A mi się wydawało, że tam Enderman jakiś stoi. Enderman tutaj to jest, kurczę, też przypał. Enderman pewnie po cztery serca bije albo coś koło tego. I jest szybki, skubaniutki. No, jest szybki. Szkoda, że sobie odłożyłem tą ee, pszenicę, nie? Bo jakbym spotkał teraz jakieś, jakieś tutaj krowy czy coś na tą pszenicę, to bym się troszkę zdenerwował. Aczkolwiek na razie takowych nie widzę. O ty, o co ty, Fame M M A? Co on sobie myśli? Typiarz jeden. Dobra, ścinaj to. I... I co? Gdzieś dynię tu, kurczę, widziałem. Tu gdzieś? Gdzie były dynie? Z drzew bardziej zerknę. Czekaj, bo tam, tam jest moja wioska. A ja byłem tu gdzieś na tej polanie, znalazłem te kurczaki chyba. Mm, krowy, no nie. Krowy, tu są kurczaki. Ty, tu są dynie, dobra. A ja mam, nie mam kości żadnej, bym sobie zrobił szybko. Ciekawe, czy te krowy, ten, czy te zombiaki zabijają krowy. To żebym teraz trochę nie pomyślał faktycznie, że ten, mogłem sobie wziąć od razu zboże. Ale dobra, jeszcze się szybko na jednej nodze cofniemy. Powinniśmy z tymi krówkami zdążyć, albo ja je po prostu gdzieś tutaj im zrobię taką lepiankę z dirta, żeby nie wyszły, nie? No, bez kitu. Ale to znaczy, że zwierza- zwierzaki się też w miarę, w miarę się jeszcze ten, respią, nie? Spawnują się. Co jest akurat dla mnie mega dużym plusem.
Bo nie jest powiedziane, że jeszcze nie przytargamy świnki czy owcy kiedyś. A pajlu ich tu biegnie, nie? Masakra. Na szczęście wszyscy się zaraz spalą. Yy, na dole jest chyba to, z tego co widziałem. O, tutaj jest w jedzeniu, dobra. To sobie na razie tutaj odstawię. No kurczaków już nie potrzebuję, nic innego na te seedsy nie idzie. Tu marchewę zasadzimy, bo się chyba zdeptała. Dobra, próbujemy podejść. Ło, dobrze, że mnie nie uderzył. Ta straszna muzyka zawsze. Nie wiem, co, co ona zwiastuje. Aczkolwiek często ją w kopalni słyszałem. I bardzo się bałem, bez kitu. Nie no, serio, to jest creepy. Jak se tak idziesz takim korytarzem w kopalni, a tu nagle tak tukło, ani spać, ani się położyć. To jest zadyma wtedy. Dobra, szybko. I się okaże, że przybiegnę i krów nie będzie, nie? Najgorzej. Dobra, one gdzieś tu. Krówki? O, no to niezłe krówki tu widzę. Ten jak zasuwa na bany hopie do mnie, o ty skubańcu. Jakie podjazdy oni robią tutaj. Ja pierdzielę, ja na piekło to jeszcze chyba nie jestem gotowy. O tam. Tam widać po tym. Po kurczaku jedzonko. Jeszcze za mną zasuwa któryś. Dobra, bo... O kurde. Wyszedłem na tą polanę i słyszę kurczaka. Słyszałem kurczaka. O, tu jest. Też go możemy już wyjaśnić. Tak, i tak oni go wyjaśnią. Yy, nie widzę krówek. One tam. O nie, są tam, dobra, dobra. Dobra, dobra. Robimy ich. Elo. Elo here. Byle się nam noc nie zrobiła, kurczę. A jak się nocka zrobi, to ja muszę te krowy zostawić i szybka dzida do domu, nie? Bez kitu. Akcja szybka dzida do domu by musiała być robiona. Patrz, ile tych krów jest tu w ogóle, ty, ja... Może część z nich... To jest duże stado. Dobra, na razie ich nie będę wybijał, na razie se wezmę te. No właśnie, już kurczę, słońce zachodzi, już widzę. Dobra, spróbujemy je przetransportować chociaż kawałek. Tylko że one nie chcą iść teraz.
Mm, dobra, te chcą iść. Chodźcie. No super, jedna krowa. No co ja mam z jedną krową zrobić? Ona mi przecież jajka nie zniesie. Chodź tu. Któraś chętna. Chodźcie. Szybko. Szkoda, że się nie da wziąć na plecy takiej krowy, nie? I myk z nią. No żeż gałganie ty. Wypad z teleturnieju. Chodźcie. No krowy. Halo. Idziecie? Chodźcie. Tutaj pomału, przez ten las. Okej. Tu co pływa? Squid. Dobra, to squid to nie jest zagrożenie żadne. Okej. Ciekawe, że się w takim małym zbiorniku zrespił, nie? <clears throat> No, z podskoku go za krytyka. O. Wskoczył tam krytyk jakiś. Dobra, spróbujmy im zrobić dziecioka. Chcesz dziecioka? Krzyk. Zróbcie se tego małego. <clears throat> Małą krówkę se zróbcie. Dobra, chodźcie teraz. Mała krówka idzie, oni nie. No to super. No przecież nie będę się wracał drugi raz po krowę. Ajajaj, no. Krówki. O kurczę. Chodźcie. Dobra, już widzę, że nie zdążę raczej, chyba żeby się non-stop słuchały. <clears throat> Co jest raczej mało prawdopodobne. Dobra, na razie idą wszystkie. No właśnie. Zwłaszcza, że zachodzi noc. A jak zachodzi noc, to później przyjdzie pani, która, która mnie zatruje i będzie pograne. <clears throat> Dobra, chodźcie jeszcze kawałek. No i co ja je wezmę, to zombiok mnie tu na bany hopie bierze. Ej ty, bo ja zaraz umrę. Dobra, trzeba robić ewakuację stąd już. Najwyżej poza odcinkiem je przyprowadzę, bo widzę, że będzie ciężko, a nie chcę też pokazywać, jak drugi raz za chwilę idę po te, po te krówki. Pytanie, czy się lawa wylała, czy jeszcze dam radę do domu wejść. Już nie dam rady tak normalnie wejść do domu. Hm. Hm, hm, hm.
No nic no. Krówek się nie udało, ale ważne jest to, że mamy te yy, kurczaki. Kurczaki są ważniejsze od tych. Od krów z racji tego, że dają yy, piórka, nie? O, pada deszczyk, spoko. A ten dalej jest brzdącem małym. To jeszcze na razie nie ten. Nie ma co tutaj go karmić. Dobra, się rozpadało, nic za, za bardzo nie zrobię. Także co, ja poza odcinkiem yy, spróbuję sobie te krówki przyprowadzić. Na razie to będzie na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam wszystkich do subskrybowania, lajkowania, yy, wpadania do mnie na streamy, oglądania moich filmów. Oczywiście po prostu do bycia na bieżąco. No i co? To będzie na tyle w tym filmie. Trzymajcie się, hejka!